Jak wam idzie? Co u was?
Jak te steki? Oj!
Stejki?
Wegetarianie też są tutaj.
Okej, czyli...
No ale wolność przecież, no nie obrażamy się ani na wegetarian, ale wy się nie obrażacie, że my te mięsko jemy takie.
Okej. Jasne. Okej, napiszcie. Oczywiście pamiętajcie, to, że tutaj wszystko ekstra, fajnie, energia, mistrzostwo, to nie znaczy, że nie można mieć słabego dnia. I jeżeli ktoś z Was ma na przykład ból głowy, mówi, czuje, że po prostu już nie może, że chce zjeść sobie lodzika albo co tam ze słodyczy, bo dawno nie jadłem, nie znam się.
Pączuś.
Ponczusia. No to po prostu napiszcie, to jest normalne. Napiszcie, że musieliście zjeść i jak się wtedy czuliście po tym. No, po to to wszystko jest. Pamiętajcie, pierwsze dni mogą występować ból głowy, który najczęściej jest spowodowany niskim poziomem sodu. Dosalaj wodę, dosalaj wodę. Jeżeli nie sprawdzałaś magnezu, prawdopodobnie miałaś go niedobór przed wejściem w zdrowe niejedzenie keto. I jeżeli mocno wchodzisz w to, prawdopodobnie ból głowy może być też spowodowany niedoborem magnezu. Uzupełniaj w dobrej formie cytrynian magnezu, 3 razy 200 mg jonów magnezu. Zawsze pamiętaj o witaminie D bez względu na to, czy to jest keto, czy to nie keto, czy LCHF i tak dalej. To jest hormon niezbędny. Większość receptorów, prawie 1000 jest w mózgu. No nie chcesz mieć niedoboru witaminy D.
No to co, jeszcze chyba może się pojawić wysypka, a może na pewno keto rash, która jest wysypką, no może być dokuczliwa, może być piekąca, może być swędząca. Prawdopodobnie występuje w związku z przebudową flory bakteryjnej. Nie jest to nic groźnego, czasami trzeba uzupełnić tym swoją florę troszkę probiotykami i zastosować leki przeciwhistaminowe, jeżeli rzeczywiście ta wysypka wkurza.
Sprawdzony sposób na probiotyki, robimy często swoje, to się nazywa zakwaski.pl, świetne, świetne bakterie probiotyczne, z mleczkiem samemu sobie zrobisz i świetnie regenerują jelitka. Pamiętajcie, no jeżeli przez długie lata dostarczaliśmy swojemu organizmowi węglowodanów, czyli po prostu cukru, no to w Twoich jelitach są grupy bakterii, które będą zawzięcie walczyć o to, żeby nie pozbawiać ich pokarmu, będą się przebudowywać. Tamte pozostałe, które wyczuły swoją szansę, będą się namnażać, powodować przelewania, burczenia, kurcze i tak dalej w jelitach. To jest normalne, pij wodę, czekaj, aż to ustąpi. No tak jesteś po prostu skonstruowana.
To co? Piszcie w komentarzach, zawsze piszcie, zadawajcie pytania, jak wam idzie, co dzisiaj zjedliście.
Koniecznie, koniecznie.
No po to to jest, żeby się nauczyć tego niesamowitego narzędzia, a przed nami jeszcze kilka innych narzędzi.